Złe rozmiary opon mogą Ci narobić w traktorze dużych problemów. Dlaczego? Już tłumaczę. Jeśli profil opony nie zgrywa się tył z przodem, po pierwsze, może to spowodować rozpierdolenie się całego przedniego napędu. Zwłaszcza kiedy jeździsz po utwardzonej drodze lub po asfalcie z włączonym napędem. Kto powie, kto normalnie jeździ z włączonym napędem? No czasami jest tak, że zapomni się go wyłączyć lub jest awaria i nie możemy go wyłączyć. Kolejna rzecz to jest to, że opony się szybciej zużywają. A poza tym, jeśli tył nie zgrywa się z przodem, na przykład przód obraca się szybciej, to gdy jedziemy po miękkim terenie, przód nam kręci szybciej, co może powodować szybsze utopienie się. Podsumowując, jeśli chcesz kupić niestandardowe opony do swojego traktora, dobrze sprawdź rozmiary, żebyś nie popełnił tego błędu, który ja kiedyś zrobiłem. Przód był delikatnie niższy. I co się stało? Po półtora roku zdarła się połowa opony. I szczerze mówiąc, nie będę już chyba nigdy kombinował za bardzo z oponami, żeby kupić szersze, ponieważ jest to średni interes, ponieważ też niestandardowe opony są o dużo droższe niż zwykłe. Ale dobrym interesem jest obserwowanie mnie.